Cześć, ja jestem Westox i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak słyszycie, nie mam dźwięku w Minecrafcie. Nie wiem, co się stało, postaram się, żeby takie coś się nie wydarzyło w następnym odcinku. A na dzisiaj zaplanowałem budowę farmy. Pierwotnie miała być to farma dyń, ale nasiona dyni zostały dodane dopiero w becie 1.8, więc postanowiłem zrobić sobie farmę trzciny. A więc kopiemy. Na razie bez dźwięku. W następnym odcinku postaram się, żeby tego już nie było. Żeby był dźwięk normalnie. Może dam wam tu jakąś muzykę albo nie. Zobaczę w trakcie montażu. Na razie skupmy się na kopaniu. Jeszcze 6 bloków do przodu. 5, 4, 3, 2 i 1. Sprawdzę tylko, czy 12 jest. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Jest 12. To kopiemy dalej. Chciałbym jeszcze tutaj przy okazji potwierdzić informację, o której wam powiedziałem w poprzednim filmie. Mianowicie maraton będzie trwać tylko dzisiaj. Więcej informacji, co dalej z maratonem, dostaniecie w sobotę na filmie informacyjnym. Tam wszystko wam powiem, dlaczego maraton na razie zostanie wstrzymany i nie będzie w sobotę, tak jak mówiłem, tylko jedynie w piątek. Ale wszystkie informacje dostaniecie na filmie informacyjnym. Na razie nie chcę o niczym mówić. A na razie to kopiemy. Trochę cicho jest. Jak tak bez dźwięku jest. Nie wiem, co się stało. W ustawieniach wszystko jest dobrze. Więc nie wiem, dlaczego tak się stało. Chyba pierwszy raz mi tak się stało. Bo nie przypominam sobie, żeby wcześniej takie coś było.
Ale chyba jednak było. Sobie myślę. Mam jeszcze kilofy 31 odcinka, więc nie zabraknie mi ich. A je trzeba zużyć. Na razie nic nie mówię, bo nie mam o czym. No i chyba będę musiał wam dać tu muzykę, żeby chociaż był jakiś dźwięk. Ogólnie to ja w komputerze mam dźwięk, tylko właśnie w Minecrafcie tego nie ma. I nie wiem, dlaczego tak się stało. Ale po odcinku spróbuję jakoś to naprawić. Bo dzisiaj jeszcze jeden odcinek z maratonu wyjdzie. O godzinie 15. Już ostatni. Trochę więcej o maratonie powiem wam właśnie na filmie informacyjnym. I ogólnie też informacje związane z moim kanałem. Bo planuję coś zrobić. Ale to dopiero na filmie informacyjnym się dowiecie.
I już powoli kończymy. Zrobię tutaj jeszcze podłogę. Od razu jak tu jestem. Na szczęście nie była to jakaś głęboka jaskinia. I chyba już tu jej nie spotkam. Więc możemy spokojnie kopać. Ziemia mi z pewnością się przyda, zapomniałem jej. Stąd wezmę. Jak tutaj jest. Od razu. I zaraz skończymy to. I lecimy dalej. Tutaj wykopię dziury na ziemię. A pomiędzy tymi dziurami będzie woda. Nie wziąłem też drugiego wiaderka. Ale poradzę sobie jakoś z jednym. Myślę, że węgla nie ma sensu kopać na razie. Jak będę potrzebował, to wykopię. Ale chyba do magazynu będę musiał pójść po tą ziemię. Chociaż mogę spróbować stąd nakopać. No myślę, że tutaj powinno mi wystarczyć. I że nie będę musiał do magazynu iść jednak. Ojoj. Niebezpiecznie. Dobra. Tyle powinno mi starczyć. Tu jeszcze jeden klocek jest. I lecimy dalej. Ostatni kamienny kilof. I lecimy dalej. Jeszcze tu wykopię i zaraz możemy wodę wlewać.
Na razie tutaj wyleję i pójdę po drugą wodę, po drugie wiaderko, żeby zrobić nieskończone źródełko. Właśnie, no dobrze. Można już zbierać. Widzę. I mam nieskończone źródełko wody. To na razie wykopię. W przyszłości kiedyś to załatam. Żeby tak tutaj nie było tak kamienno. Żeby było tak ładnie, gładko. Mógłbym w sumie tutaj sufit trochę do góry podnieść, żeby ta trzcina nie była do sufitu, tylko żeby miała tą kratkę odstępu. To nic nie da, ale po prostu żeby było ładniej. To też załatam. Jeszcze tutaj dokończę i lecimy drugą stronę zrobić. I lecimy dalej z wodą. O tak myślę, że dobrze będzie. Ja się oświetli.
Trochę za dużo mi się postawiło. Tu jeszcze pochodnie i tutaj sufit zjechać. Już będzie dobrze, nie będzie nic spadać. A tu jeszcze będzie. Słuchajcie, ja tu postawię pochodnie. Nie w tym miejscu postawiłem. To po prostu zniszczę. I postawię. I jak to się prezentuje? Myślę, że jeszcze to zniszczę i powinno być dobrze. Tutaj jeszcze żwir będzie mi spadać. Tu, tu, tu. Zaraz to zniszczę. I ostatni kamienny kilof zaraz powinien... O, już. I już. Koniec. A, jeszcze żwir. Ojej. Ej. Już myślałem, że zginę na odcinku. No trochę tego tutaj było.
A więc na dzisiaj to wszystko, to znaczy na ten odcinek. Bo przypominam jeszcze, o godzinie 15 będzie jeden film. A tymczasem żegnam się i widzimy się w kolejnym odcinku.